Halo. No cześć, Heniuś. Co ten Brianek, ten twój wnuczek? Ale co on chce? A za to, że nas zarejestrował online na szczepienie, to co? Żebyśmy z nim teraz na koncert pojechali? Ale gdzie? Do Gdańska? A co, on rodziców nie ma? A to oni też jadą? Aha, chcą się wyluzować. Ale co, kto to gra? The Cure? Czy ja nie wiem, co to jest w ogóle. No ale... No trudno, chyba nie mamy wyjścia, no. Ale co jeszcze, że co, mamy się przebrać tak jak Brianek? A że co, mam się za poziomkę przebrać? <laughs> No dobrze, tak dawno w Gdańsku nie byłem. No powiedz mu, że jedziemy, no. No, cześć, cześć, cześć. Ja to, Brian, myślałem, że my za jakieś poziomki się przebierzemy. Boże, Heniek, jak ty wyglądasz. Ej. Trójka leci. Co? 3, 5, 7? Ale podobnie. No ale oni mówią, że... Konieczne? Że ten koncert się nie odbędzie. Kto? Że ktoś inny będzie grał? A kiedy wyjazd? Online? Co to znaczy? A że z domu? Może i dobrze. Mnie tak Jadzia zobaczyła.